Cześć! Pozdrawiam wszystkich swoich fanów. Tu mówi Gracjan Roztocki. Yy, jako że jesteście moi ukochani, fani i nie fani, ale ukochani, to wysyłam wam pozdrowienia wszystkim i teraz zaśpiewam wam kilka piosenek. Zacznę może od czego? Od fanklubu Gracjana. Fanklub Gracjana, fanklub Gracjana, la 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 la. Fanklub Gracjana, fanklub Gracjana, la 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 la. Tu moi fani są kochani, z internetu dobrze mi znani. Internet, internet, łączy ludzi, ludzi, internet, internet, łączy ludzi, ludzi, internet. A teraz? Bo najlepiej jest wiosną, kiedy cały świat daje nam kwiaty kwitnące wokół nas. Bardzo fajnie jest na pachnącej łące, na której są hasające zające. I na wiosnę piękny jest cały świat, bo kolorowy jest każdy kwiat. Na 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 na. Bo gdy pada, pada deszcz, to me serce płacze też, bo tak bardzo chcę pogodę. Kocham ciebie, słońce i przyrodę. Bo gdy pada, pada deszcz, to mu szybko mówisz precz, bo tak bardzo chcesz pogodę. Kochasz ciepło słońce i przyrodę. A teraz może o Wrocławiu. Albo o Warszawie? Warszawskie kolorowe dni przywrócą uśmiech na twarzy mi. I tu piękne domy są, marzę na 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 i na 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 na. W tym mieście jesteś na luzie, a wkoło radośni ludzie. I tu można szczęście mieć, z marzeniami ulecieć i w Warszawie kocham cię powiedzieć. A teraz o Wrocławiu, zaraz, jak to było? Bo naszym miastem Wrocław jest, to najpiękniejsze miasto na świecie. Tutaj piękne domy są, place, ulice i skwery, a parki są aż tak zielone, że prawie jak wyśnione. Bo Wrocław pięknym miastem jest i temu nikt nam nie zaprzeczy, a każdy, kto się zna na rzeczy, swemu miastu powie I love you. A teraz jeszcze będzie piosenka o może o rewolucji. Rewolucja, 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 rewolucja.
A teraz będzie piosenka o czym jeszcze zaśpiewać? A to o może o o o Jozin z Bazin, my kochamy cię. Jozin z Bazin, cały goły jest. Jozin z Bazin, la la la, Jozin z Bazin, ha ha ha. Jozin z Bazin, cały goły jest. Jozin z Bazin, da da di da di. Jozin z Bazin, di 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 di. Jozin z Bazin, la la la, Jozin z Bazin, ha ha ha. Jozin z Bazin, bardzo fajny jest. Kiedy słońce na niebie wysoko i przygody prowadzi cię szlak. Kiedy parno bardzo gorąco i nad wodę idziesz się kąpać, nagle z krzaków na ciebie wychodzi Jozin z Bazin, straszne straszydło. Jozin z Bazin, my kochamy cię. Jozin z Bazin, cały goły jest. Jozin z Bazin, la la la, Jozin z Bazin, ha ha ha. Jozin z Bazin, bardzo fajny jest. Internet, internet, internet. To już było, nie? Co tam jeszcze by jeszcze zaśpiewać? Może jakąś piosenkę? Bo to tylko to, bo to tylko to, bo to tylko to jest ważne. Bo to tylko to, bo to tylko to, bo to tylko to się liczy. Albo piosenkę zaśpiewać o, o Krakowie. Krakowie, nasz ty Krakowie, ile masz piękna, każdy się dowie. Kto się wałęsał twymi ulicami, kto się wałęsał na, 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 wie. Krakowie, nasz ty Krakowie, ile masz piękna, każdy się dowie. Kto się wałęsał twymi ulicami, kto chodził mury na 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 nami. La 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 la. A teraz będzie piosenka może o Paulinie. Paulina, Paulina, ach Paulina, ty jesteś super piękna dziewczyna, bo wszyscy chłopcy ciebie podrywają i es em esy do ciebie wysyłają. A ona mi napisała, a ona mi szczęście dała. Cały świat mi zazdrości, chłopcy krzyczą ze złości. Ej, ty jesteś zły, pogonią cię nasze psy. O, Paulina, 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 ty jesteś piękna, super dziewczyna. O tobie wszyscy chłopcy marzyli, o ciebie wszyscy chłopcy się bili. O, Paulina, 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 ty jesteś piękna, super dziewczyna. A teraz może piosenka o... jeszcze nie było.
Piosenki o czym? O ładnej pogodzie, o słońcu, o morzu, o kwiatach, o, o mnie, o tobie i o wszystkich. No to tyle na razie. To na razie cześć. Pa. Pozdrawiam was wszystkich. Pa. Pa.